Cześć, dzień dobry, witam Was. Dzisiaj przychodzę z poleceniami trzech książek na wakacje. W moim wyborze nie kierowałam się żadnym szczególnym kryterium, takim jak świeżość danej pozycji na rynku wydawniczym, czy też płeć lub narodowość autora. Akurat tak wyszło, że dwa z trzech tytułów są autorstwa kobiet, natomiast chętnie zrobiłabym oddzielny film właśnie traktujący o kwestii kobiecej w literaturze. Teraz jest to kompletny przypadek. Starałam się wybierać jednak takie pozycje, które będą dosyć zróżnicowane, tak aby każdy znalazł coś dla siebie i też będą w jakiś sposób nas polepszać, nawet w ten przytulny letni wieczór gdzieś w hamaku na wsi albo na działce, czy też przy szklance rumu w schronisku górskim, albo po prostu w zaciszu własnego domu. Tak więc tutaj <laughs> mam pewien problem, bo muszę dodać, że te pozycje mimo wszystko nie należą do łatwej tematyki, lekkiej tematyki, chociaż faktycznie mają dość często kieszonkową formę i dlatego pasują na wakacje. Ale też można powiedzieć, że letnie wieczory nie każdemu muszą kojarzyć się z takim hura optymizmem, wręcz często przesiąknięte są melancholią, jakąś senną błogością, czy też nostalgią za czymś, co być może, za czym rozglądał się na przykład Wiktor Ruben z opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza. Właśnie taka jest najnowsza książka Urszuli Honek, Białe noce. Jest to jej debiut prozatorski, najnowsza książka. Wcześniej autorka pisała głównie wiersze. Jest to taki zbiór historii mieszkańców wsi w Beskidzie Niskim, z którego zresztą pochodzi sama autorka. Nie jest to reportaż, chociaż jest to wydawnictwo czarne. Dlaczego wspomniałam o tym w kontekście takiej sennej błogości? Dlatego, że faktycznie ta oniryczna, senna atmosfera sprzyja refleksjom nad tymi przeżyciami wewnętrznymi bohaterów, a przez to i nas samych. Dla tych bohaterów nie ma wyraźnej granicy między światem żywych i umarłych, co przejawia się w atmosferze i co wiemy, zanim sięgniemy po ten zbiór, bo przecież Beskid Niski kojarzy się z bardzo bogatym kulturowo terenem Łemkowszczyzny choćby.
To oznacza, że pomimo bardzo punktowych scen, punktowych i wręcz takich realistycznych sytuacji, wręcz często naturalistycznych scen, przejawia się tutaj pewnego rodzaju mistycyzm, oniryzm, kojarzony może z Młodą Polską <laughs> nawet, ale w pewnym sensie mamy tutaj objawiony epicki uniwersalizm, który można wpisać w nurt chłopski. Dlatego ten zbiór można polecić każdemu entuzjaście twórczości na przykład Wiesława Myśliwskiego, autora na przykład traktatu o łuskaniu fasoli, dlatego że występuje tutaj ten uniwersalizm wynikający być może z losu chłopa, ale to jest uproszczenie. Bardziej chodzi o te przeżycia i realia. Jednocześnie, tak jak wspomniałam, to jest zbiór opowiadań, a nie opowieść, dlatego można to rozpatrywać jako pełen cykl, ale można zupełnie jako również odrębne historie, czytać je wyrywkowo, tak jak na przykład zbiór esejów. Ale można tę książkę pochłonąć w jeden wieczór, tak jak ja zrobiłam, i zastanowić się nad kluczem dla całego tomu, nad znaczeniami, nad powiązaniami między losami bohaterów. Druga książka jest to reportaż o dość prowokacyjnym tytule Z miłości to współczuję Agaty Romaniuk. I tutaj no, są to opowieści z Omanu, przedstawione historie, losy małżeństw omańskich. I trzeba powiedzieć, że ta perspektywa, którą obiera autorka, pozwala spojrzeć na tamtejsze kobiety z respektem. Z respektem wobec tego, jak one organizują swoje życie, swoje relacje z mężczyznami, z mężami oraz między sobą w takim duchu siostrzeństwa, a to wszystko pod płaszczem konwenansów i tradycji. Siostrzeństwo to jest duże słowo, biorąc pod uwagę to, w jakich realiach to występuje. Natomiast żony i córki zdecydowanie tworzą własną strukturę obyczajową, dzięki której zyskują swobodę, czy też nawet w pewnym sensie zdolność do samostanowienia o sobie, czy nawet czasem nawet czerpania zysku z tego, finansowego zysku, z czegoś, co domyślnie patriarchat narzuca, czyli na przykład rodzenie dzieci w małżeństwie, więc dlaczego nie pobierać za to opłaty zgodnie z umową podpisaną z mężem. Ale oczywiście są to też historie, do których należy podejść z niesłychaną czułością, z jaką opisała to właśnie Agata Romaniuk.
z takim brakiem oceny. Bo te bohaterki, które Agata Romaniuk opisuje, one wprowadzają nas w świat, który znajduje się pod pojęciem tego kostiumu kulturowego, tak dla nas egzotycznego i innego, no ale dowodzi przez to, że tak naprawdę na poziomie emocji, czy pragnień, czy potrzeb każdy człowiek jest taki sam. I te potrzeby również muszą zostać spełnione, potrzeby emocjonalne muszą zostać spełnione, bez względu na to, jakie kody kulturowe są w użyciu. Jednocześnie, tak jak mówiłam, są to często trudne historie, ale jest to wręcz herstoria, dlatego chciałabym wpisać ten reportaż w taki cykl zapoczątkowany, zainicjowany w te wakacje przez Muzeum HERstorii Sztuki w Krakowie, Lato z Herstorią, czytanie herstorii, którego kontynuację możecie znaleźć na Instagramie, dlatego że myślę, że warto zapoznać się z większą liczbą tytułów o herstoriach po prostu, o historiach kobiet wpisanych w literaturę i sztukę. Trzecia pozycja, z nią miałam problem, dlatego że kiedy po raz pierwszy czytałam wiersze z tomiku Drohobycz Serhija Żadana, w przekładzie Jacka Podsiadły, zresztą w mojej ocenie bardzo dobrym, wtedy czułam lekki zawód. Nie wynikał on bynajmniej z zawiedzionych oczekiwań, ani nie był bynajmniej wymierzony w autora. Wynikał tylko z pewnego niesmaku. Bo w tym samym czasie, kiedy ja czytałam wiersz poety ukraińskiego, ukraiński poeta nie pisał wierszy, tylko pomagał w schronie. Kiedy ja próbuję domyślić się, co autor miał na myśli, pisząc „Nie mów nic księżycowi, urośnie, to zrozumie”, autor udziela wywiadu do czasopisma Znak, żeby los Ukraińców trochę przybliżyć do Polaków. Bardziej niż zwykle oczywiście. Drohobycz to jest zbiór wierszy napisanych w latach 2014-2016, czyli po wybuchu konfliktu w Donbasie. Ostatecznie sam autor narzuca nam pewien podział rozdziałami, trzema rozdziałami, który ja określiłabym jako taki podział słojowy. Bo tak jak drzewo ma słoje, które widać w przekroju, tak i tutaj wyraźny jest podział w stosunku do zainteresowania podmiotu. Chodzi o to, że podmiot, im bardziej zakres zainteresowań podmiotu zwiększa się, Im bardziej dystansuje się on od swojego ego, od swoich emocji, tym dystansuje się bardziej od teorii antropocentryzmu, od tego, że jest w centrum świata właśnie on, a istotniejsze stają się sprawy dotyczące zbiorowości, zwłaszcza między innymi roli poety w społeczeństwie, ale przede wszystkim relacji społeczeństwa ludzi z Bogiem. I nie ma w tym, co ciekawe, patosu, który narzucałby się poprzez dla niektórych sztywną formę ukraińskiej pieśni, zresztą wcale nie tak często w tym tomiku. Jest za to próba zrozumienia figury stworzyciela we współczesnym świecie, roli w ogóle Boga we współczesnym świecie, a przy tym dość prostym językiem, a przy tym jeszcze zawoalowaną metaforyką. I ja wiem, że to brzmi trochę jak sprzeczność, ale jeżeli do tego wszystkiego dodamy oniryczność sklepów cynamonowych, to atmosferę sklepów cynamonowych Brunona Schulza, wspominanego przez Serhija Żadana we wstępie do tomiku, to można zrozumieć, dlaczego tak naprawdę Drohobycz to przede wszystkim refleksja nad tym, jak człowiek dojrzewa z punktu ja do punktu on, ona, oni, my. Na koniec pozwolę sobie przeczytać jeden z wierszy, który nosi tytuł Player. Player. Sasza, cichy pijak, ezoteryk, poeta. Całe lato przesiedział w mieście. Kiedy zaczął się ostrzał, zdziwił się. Zaczął oglądać wiadomości. Potem przestał. Chodzi po mieście z zawsze włączonym playerem. Słucha różnych dinozaurów, natyka się na spalone samochody, na rozerwane ciała. Po całej historii, po świecie, w którym żyliśmy, zostaną nam słowa i muzyka kilku genialnych mężów, którzy daremnie usiłowali ostrzec nas wszystkich, coś wyjaśnić, ale niczego nie wyjaśnili, nikogo nie uratowali, leżą na cmentarzach. I z ich genialnych klatek piersiowych wyrastają teraz kwiaty i trawa. Nie zostanie nic więcej, tylko muzyka, tylko śpiew, tylko głos, który przymusza do miłości. Można nigdy nie wyłączyć tej muzyki. Słuchać kosmosu z zamkniętymi oczami. Myśleć o wielorybach w oceanie nocy. Nic więcej nie słyszeć, nic więcej nie widzieć, nic więcej nie czuć. Oprócz zapachu. Jasne. Oprócz trupiego zapachu. Bardzo dziękuję.